A więc cześć i witajcie, z tej strony Psiakowy, a dzisiaj będziemy przechodzić roller coaster w Roblox. No to co? Lecimy. Aha, zapomniałem włączyć silniku. O Jezu. Co jest? Dobra, na piechotę idę. No i jest połowa mapy.
No i się udało. Więc to by było na tyle. Do następnego. Pa!